Jeden.
O, siemaneczko, ziomeczki! Dzisiaj przetestujemy sobie moją siłę versus przyczepę z liściami. Ją przeciągnę. Kurde, jest siła! O! Dobra, e, przyciągamy. Także przejdźmy do przeciągania naszej pięknej przyczepy. Dobra, jedziemy. Może się uda, może się nie uda. Raczej się uda, jest pompa. Uaa! Uaa! Jest pompa! Jest pompa, kurde! O! O! Jest pompa! Jest pompa! O! O, ciężkie wki. Teraz na wstecznym, żeby się wyrobić. O kurde! I pyk! Jak kubita! Także to było na tyle w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia w następnych. Siema.